Pamelo, czy słyszysz ten śpiew i dźwięki gitar? To śpiewają chłopcy z naszego puebla. Jutro o świcie wyruszamy w świat. Głód wygania nas z tego pustego stepu, na którym rosną tylko kolczaste opuncje. Może i w tym mieście odnajdziemy odrobinę chleba i odrobinę szczęścia. Niebo skąpi suchej ziemi kropli deszczu. Niebo skąpi szczęścia biednym tak jak my. Ukochany, to jest nasz ostatni wieczór. Odejdziemy, kiedy błysknie siwy świt. Za tym pustym stepem miasto jest ogromne. Dla nas dwojga tam zbuduje piękny dom. Przyślę list, a potem ty przyjedziesz do mnie. Odnajdziemy szczęście swe daleko stąd. Już tylu chłopców odeszło z naszego puebla. I wszyscy przysięgali swym dziewczynom, że wkrótce ich do siebie zabiorą. Żaden nie napisał listu. Więc żegnaj, kochany, i nie zapomnij nigdy o mnie. Księżyc swoją złotą twarz pochylił nisko. Nikt nie słucha, nie rozumie naszych słów. Chociaż wiem, że nie otrzymam tego listu. Mów o szczęściu, o spotkaniu naszym mów.
Za tym pustym stepem miasto jest ogromne. Dla nas dwojga tam zbuduję piękny dom. Przyślę list, a potem ty przyjedziesz do mnie. Odnajdziemy szczęście swe daleko stąd. Czy słyszysz, Pamelo, ten dźwięk i mój śpiew? To śpiewa Władysława Bąk.